Hej kochani, przychodzę dzisiaj do Was z kolejnym albumem ślubnym. Tym razem jest to album troszeczkę inny. Nie jest zamykany wiązaniem na wstążkę, tylko na magnesy. Już tak prawie tradycyjnie mamy dwa, cztery, sześć kart, czyli dwanaście stron. Tak wygląda okładka. Album ma wymiary piętnaście na dwadzieścia jeden na siedem i pół centymetra. A teraz jak tu oczywiście wykorzystałam embosowane złotym pudrem yy, tekturki z Agaterii. Papiery to Craft O'Clock. A tak wygląda album w środku. Życzeniem klientki było, żeby umieścić, i moim pomysłem jednocześnie było, żeby umieścić na pierwszej karcie, na pierwszej stronie, właściwie na drugiej już, bo pierwszą mamy tutaj z taką foliową kieszenią. Tak się zastanawiam jeszcze, czy nie dorobić jednej książeczki na zdjęcia. Zobaczymy. Tutaj jest taka karta jakby informacyjna, imiona państwa młodych i data ślubu. Dalej mamy stronę z dwoma kieszeniami i po dwie maty nieoklejane w każdej. Na każdej macie jest stempelek z wielkością zdjęcia, który można umieścić na macie. Następnie mamy fontannę. Oj, się coś zaplątało. Zamykana jest na magnesik, na taki foliowy pasek. Pomysł zaczerpnięty od Asi Szulik z Weselnego Kącika. Nie pamiętam, czy nie widziałam czasem czegoś takiego, takiego wykorzystania folii u Kasi Skonce, ale nie jestem pewna. Tu mamy miejsce na siedem zdjęć. Wszystko są zdjęcia wielkości dziewięć na trzynaście. Dalej mamy następna strona, to ramka na zdjęcie z delikatną dekoracją liliową. I mamy miejsce na zdjęcie dziewięć na dziesięć na piętnaście. Oj, chyba nie widać. dziesięć na piętnaście i dziewięć na trzynaście. I oczywiście zamykane na magnesik. To jest kolejny album, w którym tych magnesów trochę jest. Tutaj przez to, że jest tak śliczna grafika, nie chciałam jej zasłaniać.
Nawet nie dałam, nie zrobiłam tutaj stempelka z wielkością zdjęć. Po prostu mogą sobie młodzi, będą mogli sobie wkleić zdjęcie dziesięć na piętnaście, jeżeli będą tak uważać. Tutaj mamy dwie strony bliźniacze, czyli mamy miejsce na zdjęcie no, dziesięć na piętnaście. Tutaj też nie użyłam stempelków. I jest klapka z miejscem na zdjęcie. Tu mamy jeszcze jedno miejsce. I tu jest strona bliźniacza. Wykorzystany jest ten sam, właściwie jeden arkusz papieru. Tu mamy znowu miejsce na zdjęcie dziesięć na piętnaście, dziewięć na trzynaście i tu jest klapeczka z miejscem dziewięć na trzynaście. Dalej mamy belly band. Znowu pomysł zaczerpnięty foliowy tym razem. Pomysł zaczerpnięty od Asi Szulik znowu. I tutaj mieści się książeczka. Jeszcze muszę zrobić stempelki, żeby właściciele wiedzieli, gdzie mogą wklejać zdjęcia. Tych zdjęć nam tu wejdzie dwa, cztery. Tu jest osiem. Jeżeli młodzi sobie zażyczą, będą chcieli wkleić zdjęcie na te strony, automatycznie wejdzie tych zdjęć dziesięć. Następna strona to jest kieszeń. W kieszeni umieściłam książeczkę, tym razem mniejszą, na cztery zdjęcia. I otwierana klapka górna na magnesik. Tu delikatna wstążeczka, żeby było za co chwycić, żeby nie trzeba. Tu nam wejdzie zdjęcie dziesięć na piętnaście. I tu są dwie klapki, na których wejdzie w sumie cztery pięć zdjęć. Po dwa na klapkach i czwarte i piąte tutaj. I znowu magnesik. Następna strona to jest też fontanna, przytrzymywana paskiem zamykanym na magnesik. I tutaj mamy miejsce na zdjęcia.
Wejdzie nam siedem zdjęć, dziewięć na piętnaście. Tutaj mamy ostatnia karta i tu są dwie książeczki. Jedna książeczka. Wszystkie książeczki praktycznie oklejone są takimi resztkami papierów, które mi zostały. I tu mamy dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć zdjęć. I tutaj kolejna książeczka, jeszcze nie ostemplowana. dwa, cztery, sześć. W sumie szesnaście zdjęć. Oczywiście jest, kieszonkę zrobiłam delikatnie wypukłą. Na jakieś, nie wiem, jedna, nawet nie jedna czwarta cala chyba. No nie pamiętam w każdym bądź razie. Z tym, że kieszeń jest na tyle, temu jest uniesiona, żeby swobodnie wchodziły nam książeczki i ewentualnie dodatkowe zdjęcia, jeżeli młodzi będą chcieli sobie luźno powkładać. Przedostatnia strona to jest belly band. Tym razem pasek jest wykonany z papieru wizytówkowego z delikatną dekoracją. Tylko panna młoda i dwie maty na zdjęcia nieoklejane. I ostatnia strona to są, jest znowu kieszeń z folii, dwie maty i to by było wszystko. Album na chwilę obecną z tymi wszystkimi książeczkami, matami i miejscami do wklejania pomieści sześćdziesiąt jeden zdjęć dziewięć na trzynaście i pięć zdjęć dziesięć na piętnaście. Yy, tutaj w tej kieszonce nie ma niestety w tej chwili nic, ponieważ tu będzie umieszczony telegram wykonany z tej samej kolekcji dla dopełnienia całości. I tak się prezentuje mój ostatni album ślubny. Mam nadzieję, że się podobał i dziękuję ślicznie. Do następnego. Pa!